Siemaneczko, dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars, to więc już może zacznijmy. Ja wezmę może Bibi, albo nie, wezmę sobie um, Edgara może, albo nie, Daryl. Dobra. Weźmiemy tutaj sobie na solówę i zagramy. Zdążyłem włączyć kamerkę, jakby co to włączę. O, dobra. Okej. Albo nie, wyłączę. Oj. No niestety. Wiecie, jestem na Darylu strasznie słaby akurat jakoś. Najlepszy jestem na Bibi, więc wezmę Bibi. Mówię wam. Bibi jestem bardzo dobry. No bo zresztą jak miałem jakieś sześć lat, to Bibi to była moja najfajniejsza postać, którą najbardziej lubiłem, nie? Dobra, zacznijmy. Okej. Ja nie będę nic brał, tylko będę zabijał. Więc... Wow! Widział to ktoś? To... Wow, okej. Colt zebrał. Jakiś rosyjski w ogóle ten Colt. O, kruk. Dobra, zabity. Okej. Tutaj może ktoś... No właśnie, chodzi mi o tego Colta. Więc dobra, pójdziemy tu. On będzie siedział w krzakach, więc to jest... Tak jest z Rosjanami, chyba że to jest Ukrainin, to sorry. Ale dobra. Dobra. Właśnie samo ogłoszenie, że za sześćdziesiąt sześć sekund się ym, ten nagrywanie zakończy albo przerwie, bo nie wiem, coś tam jakąś informację dostałem. Porozwalam sobie. Nie? Ojcz! Siedziała Shelly w krzakach. Okej. Będzie kamerkę znowu. Dobra. O nie. Dobra. Co muszę ustawić w ogóle, bo...